Rob Reiner, aktor, reżyser, producent. To on stał za sukcesem Kiedy Harry poznał Sally. To on wyreżyserował Ludzi Honoru. To on wyreżyserował świetną ekranizację książki Stephena Kinga Misery. Jako aktor widzieliśmy, mogliście go zobaczyć jako maklera w Wilkach Wall Street, jako przyjaciela Toma Hanksa w Bezsenności Seattle. To on też stał za sukcesem jako jeden z producentów, pomysłodawców serialu sitcomu Seinfeld emitowanego przez N B C. Zresztą z tym serialem jest taka anegdota, że po czterech odcinkach N B C chciało zrzucić ten serial, bo był o niczym. Wtedy podobno Reiner poszedł spotkać się z szefami N B C i powiedział im, że w końcu coś się zacznie dziać w tym serialu. No i tak się działo, że po dziesięciu sezonach, kiedy był już zdejmowany, stał się i jest nadal kultowym serialem, sitcomem. Co można jeszcze powiedzieć o Robie Reinerze? Na pewno to, że był jednym z tych, którzy namawiali Joe Bidena ostatnio do tego, by nie kandydował na prezydenta, by ustąpił miejsce Kamali Harris. Był, jest, był przeciwnikiem Donalda Trumpa. Te wszystkie wiadomości na temat Roba Reinera są trochę z mojej głowy, ale także z raportu, który ukazał się w The Hollywood Reporter po ujawnieniu informacji o śmierci tego amerykańskiego aktora, reżysera i producenta.